Malutkie, słodziutkie pudełeczko na duperele. Niechcący, naprawdę zupełnie niechcący wzięłam do ręki ten papier niebieski w białe groszki. Od razu wiedziałam, że wpadłam po uszy i jakiś projekt z tym papierem po prostu musi być. Czy znacie to uczucie leciutkiego uzależnienia, gdy ręce zaczynają drżeć i szybko zaczynamy szukać czegoś, co pasowałoby do naszego papieru? A ja dopasowałam takie puzderko oraz papier ryżowy z dziewczynką. Ale zanim papier przykleję, pudełko z M D F trzeba na to przygotować. Mimo że to M D F, trzeba je najpierw pomalować, a następnie oszlifować papierem ściernym. Pudełeczko ma dość fikuśne kształty, więc papierem ściernym zaznaczam sobie brzegi, po których następnie wytnę ten kształt nożyczkami. Ta metoda jest fajna, ponieważ mogę zaznaczyć zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne kształty. Ups, ups, zapomniałam Wam powiedzieć, że te pudełeczka z M D F-u mamy w trzech rozmiarach. Ja wykorzystałam rozmiar najmniejszy. Jeżeli potrzebujecie większego, to link zostawię Wam na dole pod filmem. A ja w międzyczasie wycięłam papier ryżowy i przykleję go do pudełeczka klejem do decoupage. Przyklejam jak zawsze, czyli smaruję powierzchnię, przykładam papier, a następnie wszystko zaklajstrowuję klejem od góry. Jeżeli kropeczki na bokach nie zejdą się idealnie, to nie szkodzi. Później to wszystko pochlapię szczoteczką do zębów i takich połączeń nie będzie widać. Pudełeczko jest malutkie, więc musi być słitaśne z każdej strony. Z tego powodu kropeczkami obklejam także wewnętrzną stronę pokrywki oraz dno pudełeczka. Gdy klej wyschnie, pudełeczko bardzo dokładnie lakieruję, jeden raz grubo albo dwa razy cieniutko. Na brzegach pudełeczka są przetarcia i do takich przetarć najlepsza na świecie jest zwykła świeczka. Nacieram nią wszystkie te brzegi, gdzie będę później chciała robić przetarcia. A teraz mała droga przez mękę, czyli dobieranie koloru. Myślałam, że wystarczy szary z niebieskim, ale w wypadku moich farb musiałam jeszcze dodać kropelkę zielonego, żeby to wszystko jako tako pasowało do moich przepięknych kropeczek. Do cieniowania przyda się pędzelek skośny oraz pędzelek gąbkowy. Jeżeli cieniowanie wychodzi Wam jeszcze słabo, to w tej pracy możecie zaryzykować. I to ryzyko Wam się opłaci, ponieważ z cieniowaniem pudełeczko zawsze lepiej wygląda niż bez cieniowania. A w kolejnym etapie będziemy wszystko chlapać szczoteczką do zębów oraz pędzelkiem. Po pierwsze, chlapanie w tego typu pracach wygląda świetnie, a po drugie można nim zatuszować wiele niedociągnięć. Ja zaczynam cieniowanie od wieczka, ale jeżeli się obawiasz, to możesz zacząć na przykład od środka pudełeczka.
Pędzelkiem skośnym cieniuje się świetnie, ale są takie miejsca, do których lepiej użyć gąbeczki. Teoretycznie do cieniowania nadaje się prawie każda farba, ale praktycznie najlepszymi farbami są farby Allegro, których producentem jest Stamperia. Podlinkuję Wam je w opisie filmu, jeżeli je kupicie, to naprawdę się w nich zakochacie. A teraz chlapanie. Żeby chlapanie fajnie wyglądało, warto użyć dwóch albo nawet trzech różnych kolorów. Jako głównego chlapidła użyłam koloru niebieskiego, tego, którym malowałam przed chwilą wszystkie boki. I to już nie wygląda źle. Pudełeczko wygląda tak. Kolejnym kolorem, który dodam, jest taki zmarnowany róż i ma on korespondować z kwiatkami, które występują na wieczku. A na końcu jeszcze trochę pochlapałam białym, ale niestety nie włączyłam kamery. To jest pasta postarzająca w pięknym brązowym kolorze. Nałożona cieniutko suchym pędzelkiem daje efekt przepięknej starości. Taka fajna starość, która odnosi się do rzeczy, które bardzo lubimy i przez to często dotykamy. Tego typu pasty powinny stanowić już ostatni etap ozdabiania, ponieważ zazwyczaj są na bazie wosku i bardzo ciężko je polakierować. I teraz przyszedł czas na zrobienie zadrapań. Do robienia zadrapań najlepiej jest używać grubego papieru ściernego, czyli sto osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, a może nawet sześćdziesiąt. Drobniejszy papier też da radę, ale po prostu się trochę więcej z nim namęczymy. I tak wygląda już prawie skończone pudełeczko, ale jeszcze dorobię mu taką małą różową duszę. W tym wypadku będzie to śliczniutki różowy chwościk, który zrobię sama. To są zwykłe frędzle, które naprawdę za grosze możecie kupić u nas w sklepie. One fabrycznie są połączone na dole, więc wystarczy obciąć dół albo sobie skrócić na dowolną długość. Woda, odrobina farby akrylowej i takie frędzelki się znakomicie farbują. Na mokro wyglądają słabo, ale gdy wyschną, znowu same staną się mięciutkie. A po wyschnięciu wyglądają tak. Wystarczy dołożyć wstążeczkę i zwinąć w rulonik. Ja na jeden chwościk zużywam mniej więcej dziesięć do dwunastu centymetrów frędzli, a jako ozdobę dodaję biżuteryjne zakończenie do jajek oraz perełkę. To jest pasta postarzająca, taka sama jak brązowa, ale w białym kolorze. Delikatnie oprószę nią zakończenie do jajka oraz brzegi pudełeczka. Zapomniałam Wam powiedzieć, że chwościk przywiązałam do gwoździka, który jak zwykle przygotował mi mój bohater domu. Skończone malutkie, słodziutkie pudełeczko prezentuje się tak. Listę wszystkich artykułów, które użyłam w filmie, zamieściłam na dole, czyli w jego opisie. Dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello kropka p l.